Puść mnie!
Mówiłem wam, że nie chcę nikogo widzieć.
Ale...
Dajcie mi wszyscy spokój!
Czego za mną leziesz?
Ciekawy jestem, czego chciałeś od Grahama.
Matka się o niego martwi. Po tym, co się stało na wyspie, cięgiem sam w chacie siedzi, z nikim nie gada. Po mojemu to mu się mózg od tego nieszczęśliwego miłowania zważył. Jak cię baronowi przećwiczą na hajem, to taki dówny nie będziesz.
Dobra. To ty nie powiesz. Uciekaj, ja pomówię z Grahamem.
Chcę z tobą porozmawiać.
Głuchyś czy co? Mówiłem, że... Kim jesteś?
Byłem na wyspie i wiem, co się tam wydarzyło.
Czego ode mnie chcesz?
Przychodzę w sprawie Anabelle.
Anabelle? A co ty możesz o niej wiedzieć?
Rozmawiałem z nią.
Anabelle nie żyje. Wypiła truciznę, a ja nie umiałem jej uratować.
No to się zdziwisz.
Kochałeś ją?
Do szaleństwa. Byłem tak zakochany, że wierzyłem, że nam się uda i będziemy razem. Oczywiście jej ojciec nie chciał o niczym słyszeć. Jego córka i zwykły cham.
Opowiedz mi, co się stało na Kłomnicy.
Jeżeli koniecznie musisz to wiedzieć, to Miłko, Ziębosz i Falik skrzyknęli co silniejszych chłopów, żeby popłynąć na wyspę. Chcieli odebrać dziedzicowi co nasze, a wiedzieli, że mnie służba w wieży otworzy bramę, bo sprzedawałem im ryby.
Zmusili cię, żebyś poszedł z nimi?
Nie. Myślałem, że to szansa dla mnie i Anabelle. Że uciekniemy razem, ale wszystko wymknęło się spod kontroli. Nasi zaczęli mordować, chcieli zgwałcić Anabelle. I wtedy się otruła. To na pewno ten mag dał jej truciznę. Uciekłem z wieży, krzycząc, że chcę umrzeć. Żeby ich wszyscy diabli. Nie każ mi o tym mówić.
Powiedziałeś, że kiedy uciekałeś z wyspy, coś krzyczałeś. Jakie dokładnie były twoje słowa?
Ja... nie pamiętam. Chciałem, żeby zapłacili za to, co jej zrobili.
Jeśli ich przekląłeś, twoje słowa mogły być źródłem klątwy. Kłomnica to miejsce o potężnej magicznej aurze, którą mogą aktywować silne emocje i zła wola.